Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Chciałem, żeby było inaczej niż zwykle. Specjalnie znalazłem okulary ciemne, ale okazało się, że nich huhu nie widzę w tych okularach, więc okulary proszę won. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, dzisiaj będzie bardzo szybko, nawet za szybko trochę, nawet dla mnie za szybko, bo wyobraźcie sobie Państwo taką zbitkę. Parkiet tnie w ognistym tangu. I to jeszcze szybciej trzeba zaśpiewać. Ja nie wiem, czy ja dam radę. Yy, posłuchajcie Państwo. Dzisiaj wkraczamy w kwiecień twistowo. Cud impreza, bal nad bale bez rozgłosu i ustaleń, tam bawiło się nie licho towarzycho. Informacji nie poskąpię o tej gali, o tej pompie, widzę wszystko dość wyraźnie w wyobraźni. Informacji nie poskąpię o tej gali, o tej pompie, widzę wszystko dość wyraźnie w wyobraźni. Dookoła pachnie ziołem, diabeł tuli się z aniołem, dziwisz mruga okiem z dala do nergala. Pomylona muszla stronem, cnotka tańczy z kurwiszonem, dzielą się Maryśki fają, Klaudia z Kają. Pomylona muszla stronem, cnotka tańczy z kurwiszonem, dzielą się Maryśki fają, Klaudia z Kają. Kaczor Tuska wziął pod rękę rzewną, śpiewa mu piosenkę, Zbyszko z Mateuszem piją jedną szyją. Szef policji sobie bryka, dzisiaj nie wziął granatnika, parkiet tnie w ognistym tangu z szefem gangu. Szef policji sobie bryka, dzisiaj nie wziął granatnika, parkiet tnie w ognistym tangu z szefem gangu. Może sensu to to nie ma, przecież dziś aprilis prima, wiadomości są przegięte, z dupy wzięte. Jedna z balu jest prawdziwa i w tym jednym się nie zgrywam, wy wybierzcie ją, kochani, sobie sami. Jedna z balu jest prawdziwa i w tym jednym się nie zgrywam, wy wybierzcie ją, kochani, sobie sami. O ja cię kręcę w obie ręce. Proszę Państwa, pierwszego kwietnia dzisiaj prima aprilis jest jak jasny pieron, ale poważny. Naprawdę, wybierzcie sobie jedną z tych sytuacji. Jedna jest absolutnie prawdziwa yy, z wyobrażonego balu. Proszę Państwa, sobota, imieniny obchodzą Grażyna, Hugon, Zbigniew oraz Celsjusz, Hionia, Florentyn, Hugo, Irena, Jakubina, Katarzyna, Makary, Miłość, Tomasz, Tomisław, Wenancjusz i Wenanty. Miłość, pięknie. Przysłowie na dzisiaj. Wszystko wszystkiego dobrego, najlepszego kochanemu Państwu, mojemu serdecznemu. <laughs> Przysłowie na dzisiaj, pierwszego kwietnia, bajów pletnia. Tak jest, mogę sobie dzisiaj pierniczyć bzdury do woli. Nietypowe święto, Międzynarodowy Dzień Walki na Poduszki. I jabadabadu. I Dzień Klauna Międzynarodowy, to ja bardzo proszę. Yy, proszę Państwa, jeżeli chodzi o grę słowną na dziś, to polecam Państwu grę następującą. Piekło w siczy. Do widzenia.